W Polsce każdego roku stwierdza się więcej nowych zachorowań na raka prostaty. Spośród wszystkich nowotworów to właśnie ten występuje u mężczyzn najczęściej. Od kilku lat Białostockie Centrum Onkologii przypomina, jak ważna jest profilaktyka i organizuje akcję pod hasłem Męski Listopad. W tegorocznej edycji przebadano kilkuset panów.
Głównym celem naszej akcji jest podejście do mężczyzn, podejście, które mówi nam o profilaktyce. Zachęcamy panów do badań profilaktycznych z uwagi na to, że jest to bardzo ważne w wykonywaniu przynajmniej raz do roku badania P S A. Mówimy tutaj o badaniu gruczołu krokowego. Zachęciliśmy panów, zaprosiliśmy panów od czterdziestego roku życia do udziału w badaniach profilaktycznych. Wyszliśmy z inicjatywą weekendową, jeżeli chodzi o badania pobierania krwi, z uwagi na to, że pacjenci, nie, bardzo często panowie też nie chcą przychodzić w taki normalny dzień pracujący, no bo już przecież szkoda dnia, żeby wziąć dzień wolny, prawda? Zgłoszeń było bardzo dużo, więc zaplanowaliśmy czterysta badań. Z uwagi na tak dużą liczbę chętnych zwiększyliśmy pulę do ośmiuset. Wyniki przebadanych pacjentów zostały zweryfikowane przez naszych radioterapeutów Białostockiego Centrum Onkologii. Wyniki, które zostały nieprawidłowe, zostały skierowane do poradni urologicznej. Pacjenci zostali o tym poinformowani do dalszej diagnostyki. Pragnę podziękować paniom, które wzięły udział w akcji, ponieważ wspierają panów, bardzo angażują się w akcję. No oczywiście chcą mieć zdrowych panów przy sobie, za co bardzo dziękujemy. Oczywiście też jest ogromne podziękowanie panom, że jednak ten temat już nie jest tematem tabu. Bardzo dziękujemy i zachęcamy do następnej akcji, która jest organizowana cyklicznie co roku. Także trzymamy kciuki i do zobaczenia za rok.
czterdzieści procent społeczeństwa nie wie o tym, że wykonywane są takie badania profilaktyczne i to jest zła wiadomość. Im wcześniej choroba jest wykryta, tym większe mamy szanse na jej wyleczenie, mówiła zastępca dyrektora do spraw lecznictwa Białostockiego Centrum Onkologicznego Dorota Kazberuk.
Mamy coraz więcej danych na temat leczenia, diagnostyki i leczenia chorób nowotworowych. Wiemy, jak ważne jest wczesne wykrycie choroby. Im wcześniej choroba jest wykryta, tym mamy większe szanse na pełne wyleczenie chorego. Wyniki takich badań, analizy, która była przeprowadzona w Warszawie przez taką fundację działającą przy Narodowym Instytucie Onkologii, pokazują nam, jak za mało wiedzy jest w społeczeństwie na temat badań profilaktycznych, bo okazuje się, że około czterdzieści procent badanej grupy, czyli można powiedzieć społeczeństwa, nie ma pojęcia o tym, że takie badania są wykonywane, że takie badania są bezpłatne, że można na Narodowy Fundusz, na N F Z wykonać badanie profilaktyczne. To jest pierwsza zła wiadomość. Druga zła wiadomość jest taka, że co piąty Polak nie wierzy w sens tych badań i to jest dla nas ogromne pole do tego, żeby uczyć, Uczyć, mówić, zachęcać i e, wykonywać takie badania przede wszystkim. E, Jest wiele nowotworów, między innymi rak gruczołu krokowego. Jeżeli jest wykryty w pierwszym, w drugim stadium zaawansowania, szansa na wyleczenie jest ogromna. Pacjent może być wyleczony i zdrowy. Intencją naszego spotkania dzisiejszego było podsumowanie tej akcji, czyli przeprowadzenie takiej analizy, czy zwróciliśmy się do odpowiedniej grupy pacjentów, czy nasze działania przyniosły sens. To pierwsza część tej dzisiejszego spotkania. Druga część spotkania to to, że w diagnostyce i leczeniu raka gruczołu krokowego owszem, mamy dużo dylematów, ale bardzo dużo wiemy. I dlatego tą właśnie wiedzą tutaj chcielibyśmy się podzielić, naszą wiedzą, którą mamy w Białostockim Centrum Onkologii, ale również mamy zaproszonych wybitnych gości z Polski, którzy nas za, poinformują i również przeanalizują to, co się dzieje u nas, ale powiedzą nam, jakie są być może nowe metody leczenia, a wiemy, że my mamy większość tych metod dostępnych w Białostockim Centrum.
Jednym z ambasadorów akcji Męski Listopad jest filozof Dariusz Duma, który podczas konferencji wygłosił wykład Zadbaj o siebie chłopie, czyli o małym i dużym chłopcu w mężczyznach.
W każdym z nas, na szczęście albo niestety, oprócz tego, że jest dorosły mężczyzna, który mówi, masz być silny, masz być odpowiedzialny, masz być uczciwy, masz być dojrzały, siedzi też mały chłopiec, który próbuje odwlec to, co nieuchronne, coś oszukać, coś pokręcić, gdzieś się zabawić i tak dalej. Jak nagle przychodzi do troski o własne zdrowie, jak nam wszyscy mówią, badaj się chłopie, dbaj o siebie, no bo profilaktyka jest ważna, bo przedłużasz swoje życie, bo pomagasz tym nie tylko sobie, ale też tym, których kochasz, to nagle się okazuje, że no właśnie, wizytę do dent- u dentysty odwleczemy o jeden dzień, jesteśmy szczęśliwi. Yy, Wszędzie mówią, badajmy prostatę, badajmy płuca, badajmy, szczepmy się i tak dalej. A my myślimy, jesteśmy od tego mądrzejsi, prawda? Trochę jak dzieci, które mówią, nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie, prawda? A tymczasem jesteśmy i co więcej, jesteśmy nie tylko właśnie dla siebie, tak jak powiedziałem, ale też dla naszych dzieci, dla naszych partnerek, dla naszych rodzin. I w związku z tym, im wcześniej to zrozumiemy i im coś naprawdę dla swojego dobra zrobimy, dla swojego zdrowia, tym lepiej. A Białostockie Centrum Onkologii widzę, że namawia na to od rana do właściwie wieczora. Powiedziałbym, aż żal nie skorzystać.
Od początku z akcją Męskim Listopadem jest także Jarosław Kazberuk, polski kierowca rajdowy i pilot. Nie zwalniamy tempa i czekamy na kolejne edycje Męskiego Listopada, zapowiedział.
Męski listopad, mamy już początek grudnia, ale dalej czujemy się. Ja już nawet wąsy zgoliłem, które były symbolem, zawsze są symbolem tej naszej akcji. Dlaczego warto? Warto przede wszystkim zgodnie z, naszą, z naszym hasłem, które wymyśliliśmy kilka lat temu, szybcy i zdrowi. Czyli bardzo szybko reagujemy, chodzimy się badać i z tego powodu jest duża szansa, że będziemy bardziej zdrowi.
Kolejna edycja, kolejny rok. Mocno zaangażowaliśmy się w tą akcję i cieszymy się, że dużo naszych znajomych tak naprawdę i osób, które związane nawet są z moją jakby działką, czyli sportowcy, przebadało się i część nawet podziękowała za to, że w ten sposób namówiłem do tego, żeby te badania zrobić. Akcja i, i hasło zobowiązuje, czyli szybko. <laughs> Działamy szybko, nie zwalniamy. W kolejnym roku, jeśli dalej oczywiście będzie taka dobra atmosfera, to cały czas ambasadoruję tej akcji, cały czas przyłączamy się, zachęcamy do tego, żeby się badać, zachęcamy do tego, żeby zachęcać innych, bo tak naprawdę to nie, nic, znaczy nie zrobilibyśmy tego sami. To taki łańcuszek, który pomaga nam jak najwięcej osób sprowokować do tego, żeby te badania przeprowadzić.
Każdego roku w Polsce na nowotwór prostaty choruje piętnaście tysięcy mężczyzn, a na nowotwór jądra tysiąc pięćset. Zachęcamy do profilaktycznych badań. Każdy mężczyzna może zostać bohaterem akcji Męski Listopad – Szybcy i Zdrowi.